Siemanko moi mili, tutaj taka dla was mała zapowiedź. Jeżeli bym kichnął, pociągnął nosem lub jeżeli usłyszycie jakiś dziwny odgłos, czy to na przykład nawet z Facebooka, ale to akurat już mimochodem. Jak coś, jestem chory, więc przepraszam, jeżeli coś będziecie musieli usłyszeć nieodpowiedniego. Tak więc przechodząc do rzeczy. Bardzo możliwe, że zakupię konsolę next-genową i nie będzie to Xbox One, tylko PlayStation 4. Tak więc prawdopodobnie na około 85-90% oczekujcie relacji z pierwszej ręki na moim kanale w postaci wideovloga czy coś w tym stylu. Z rozpakowywania go, pokazywania elementów i ogólnie pogadania o nim. No myślę, że to tyle. W najbliższym czasie załatwiam sprawę z kartą dźwiękową i powinno być wszystko ok. Tak więc trzymajcie się wszyscy i obyście zdali klasy, jeżeli dalej chodzicie do szkoły. No i miłych wakacji, ponieważ już, już powoli się zaczynają. Strzałeczka.